Zadanie z tematu przyspieszenie dośrodkowe. Zadanie bardzo proste. Wymaga tylko właściwie znajomości wzoru na przyspieszenie dośrodkowe. Więcej, co to jest przyspieszenie dośrodkowe, jak to jest, że mimo, że mamy na przykład ruch jednostajny po okręgu, to też na takie ciało, które się takim ruchem porusza, działa przyspieszenie dośrodkowe. Przecież jak jest ruch jednostajny w ruchu postępowym, nie ma przyspieszenia, przyspieszenie jest 0, a tutaj ono występuje. I dlaczego tak się dzieje? Wszystkie takie informacje znajdziecie w filmiku teoretycznym do ruchu po okręgu. Ten filmik ukaże się na dniach też na kanale i na tej playliście. Tutaj mamy promień koła samochodu osobowego podany 31,7 cm i mamy obliczyć przyspieszenie dośrodkowe punktu, który znajduje się na powierzchni opony względem pojazdu przy prędkości pojazdu 72 km na godzinę. Więc tu wystarczy, że skorzystamy ze wzoru na przyspieszenie dośrodkowe, że to jest v kwadrat przez r. Prędkość oczywiście zamieniamy na metry na sekundę. To będzie 20. No i podstawiamy do wzoru i wyjdzie nam, że to przyspieszenie dośrodkowe będzie w przybliżeniu równe 1262 metry na sekundę kwadrat.